Dzień dobry. Moim dzisiejszym rozmówcą, Państwa gościem jest kandydat na burmistrza w Boguszowie-Gorcach, były senator, pan Roman Ludwiczuk. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Będę się do pana zwracać, panie senatorze, bo jest to tytuł dożywotni. Mam nadzieję, nie będzie to panu przeszkadzało.
Wręcz odwrotnie, będzie mi bardzo miło, że pani o tym pamięta, że w swojej, że tak powiem, karierze tej niezawodowej, a politycznej pełniłem tą zaszczytną funkcję dzięki mieszkańcom Wałbrzycha i nie tylko Wałbrzycha, całego okręgu wyborczego. Ale taka mała dygresja, tak patrzę na pani kolor sweterka, na moją marynarkę, nie umawialiśmy się na błękitno.
Tak się dzisiaj ubraliśmy właśnie, nie umawialiśmy się tak, na błękitno. Ciekawe, co ten kolor oznacza.
No, myślę, że nie, bo wszyscy czekamy na to, żeby wreszcie one były błękitne, żeby było słonecznie, żebyśmy mogli trochę odpocząć już od tych sód, od tego deszczu, od tego zimna, żeby nasze ogrody, nasze działki mogły zacząć bujnie rozrastać się i żebyśmy z tego czerpali wielką przyjemność.
Panie senatorze, a pan by chciał już od tej kampanii wyborczej odpocząć?
To znaczy, mnie to wszystko nakręca. Ja już żartuję, że to chyba niedługo, mam nadzieję, że już więcej nie będzie przełożonych terminów, bo warunki czy epidemia, że tak powiem, spowalnia i bardzo dobrze, Bogu dzięki, że tak się dzieje, więc nie będzie podstaw, żeby nowy termin ogłaszać wyborów. Natomiast w pewnym sensie można powiedzieć, że to już jakby do rekordu Guinnessa można by było zapisać 4 terminy. Trwa ona dość długo, ale jestem aktywny, nie odpuszczam, że tak powiem. Chcę coś zrobić, chcę zrobić dla Boguszowa o tym, co mówię od 4 czy 5 miesięcy i jak mi to będzie dane, to to zrobię. Absolutnie nie jestem zmęczony, wręcz odwrotnie.
A komu ten wydłużony czas kampanii tak naprawdę sprzyja? Wam, kandydatom, czy komisarzowi, który też bardzo tam intensywnie pracuje? No może bardziej na rzecz swojej kampanii wyborczej niż dla mieszkańców, ale intensywnie.
Ja wielokrotnie, wielokrotnie mówiłem na ten temat, że nie rozumiem roli tutaj obecnego komisarza. Tak już prawie niedługo będzie rok czasu, jak jest komisarzem. Ustawa i to, do jakich zadań jest powołany komisarz, jest ściśle opisane. Nie zostało to w moim przekonaniu wykonane z takich czy innych względów. Ale nie mówmy o tym, co by zrobić. Mówmy o tym, co on dzisiaj robi. On dzisiaj pisze listy, drukuje swoje zdjęcia, drukuje materiały.
A kto za to płaci? On?
Za chwilę do tego Odniosę się. Natomiast po 10 miesiącach wysyłamy 2 tygodnie przed wyborami ankiety, co zrobić w gminie? Panie komisarzu, to trzeba było pytać 3-4 miesiące temu, kiedy zamierzał pan ze swoją ekipą przedłużać te wybory, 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 czas wyborów, a nie pytać się 2 tygodnie.
Ale z jaką ekipą?
Proszę?
Z jaką ekipą zamierzał pan Kumorek przedłużać wybory?
No to przecież chyba wszyscy wiemy, że nie da się zdjąć. Jak ktoś mnie pyta, ja nie jestem bezpartyjny i to mówię otwartym tekstem. Ja jestem członkiem Platformy Obywatelskiej, ja się tego nie wstydzę. Ja nie będę mówił, że jestem kandydatem bezpartyjnym, ale nie startuję z komitetu Platformy Obywatelskiej. Natomiast swojej tożsamości jakby politycznej się nie wystrzegam. Pan Kumorek, czy pan komisarz jest, czy był członkiem, bo tego nikt dzisiaj nie wie, czy tylko w Wałbrzychu nie ma PiSu, czy poza Wałbrzychem nie ma PiSu, jest wspierany przez tą organizację i możemy mówić, że nie ma tej organizacji, ale widzimy po pewnych działaniach, które się w jego otoczeniu dzieją, że tak nie jest. Więc mówiąc,
To taka mała hipokryzja czy duża?
to jaka mała, pani redaktor, to jest hipokryzja do potęgiętej, nie? To jest do potęgiętej.
No logotypu Prawa i Sprawiedliwości na billboardach nie ma u pana komisarza.
Jak pan, ja to powiedziałem, <laughs> no trudno, żeby było, skoro startuje ze swojego komitetu wyborczego, tak? Czy go wspiera PiS, czy go nie wspiera PiS, to wszyscy możemy sobie na to odpowiedzieć. Jesteśmy, że tak powiem, mimo tej pogody, tej słoty i tego zimna, nie jesteśmy tak oszołomieni, żeby nie wyciągać wniosków. Natomiast pisanie w tym, że prosi o pomoc, ja nie wiem, w czym prosi o pomoc, bo ja już to powiedziałem ostatnio w swojej wypowiedzi, o jaką pomoc. No już dostał i dostaje pomoc od mieszkańców Boguszowa, bo oni płacą podatki, z ich dochodów są odprowadzane pieniądze do budżetu, a z tego budżetu mam takie wrażenie, mam nadzieję, że odpowiednie, jakby to powiedzieć, radni, kluby sprawdzą, czy w budżecie były zapisane te pieniądze, które dzisiaj są na te listy, na te ankiety. To są koperty, to są ludzie, którzy są w to zaangażowani. To ktoś musi...
Ale pan Kumorek w taki sposób wirtuozyjny, odnoszę wrażenie, łączy funkcję pana komisarza i kandydata na burmistrza. Wysyła ankietę z pytaniami do mieszkańców. Oczywiście również tak, w tej kopercie znajduje się jego ulotka wyborcza, tak?
No, ja tam nie twierdzę, że tam jest ulotka wyborcza, natomiast jest zdjęcie, jest list, jest przesłanie. Może mnie to dziwić, dlaczego dzisiaj, dlaczego tego nie było 5-6 miesięcy temu, tylko dzisiaj. No, przyszedł na tą funkcję, No, chce coś zmieniać i bardzo dobrze. Ja się też w tych pytaniach, w tej ankiecie i do tego też się odnosiłem. Jestem bardzo zadowolony, bo większość tych pytań i ankiety to jest mój program wyborczy. O tym programie wyborczym ja już mówiłem kilka i to, co trzeba zrobić, to, co by można było zrobić, to, co spróbować, żeby udało się zrobić, to ja już mówię od kilku miesięcy. Pani zapytała mnie, czy ta kampania jest długa. Tak, ja to na samym początku mówię o 5 tych filarach, a pan pełniący funkcję burmistrza w pewnym sensie obudził się teraz, 3 tygodnie przed wyborami i wysyła takie pismo. A kiedy on chce tę ankietę odebrać? Bo tak nie za bardzo rozumiem, bo będą wybory. Jest dwie kandydatki są, jest 2 kandydatów, no może się zdarzyć, że nie zostanie wybrany. To pytam się o sens i o koszty z tym związane. Mam nadzieję, że jest zapewne w Radzie Miejskiej jest komisja do spraw budżetu, finansów, że to zostanie sprawdzone, czy były te pieniądze zapisane w budżecie, czy te działania były ustalone, czy to jest po prostu pewien element kampanii wyborczej prowadzony być może na koszt czy za środki publiczne.
Ale jest pan Kumorek nagradzany przez zacne gremia w naszym kraju. Pan premier wręczył mu nagrodę za dbałość o rodzinę. Pani minister Maląg także była obecna, więc co pana bawi?
Panie, ja powiem tak. Ta kampania w pewnym sensie otwiera mi oczy. Ja czy zbierając podpisy, czy prowadząc tą kampanię, spotykam się, chodzę również z tą osobą, która pełniła funkcję wiceburmistrza, z panem Sebastianem Drapałą, który ma wiedzę, który rozpoczął wiele wydarzeń. Ja wiem, że toczą się tam jakieś sprawy związane z produkcją filmu reklamowego, czy nie.
Tak, one także naszej redakcji te sprawy dotyczą.
Tak, i no,
Zwykła prowokacja, tak.
nie mi to oceniać. Ja się tego nie wstydzę. Uważam, że również to pewna jakby pokłosie tego, że pan Sebastian pracuje w mojej kampanii. Ale wielokrotnie chodziliśmy, rozmawialiśmy, pokazywał mi również miejsca, gdzie mieszkają osoby niepełnosprawne. Nie w tym okresie sprzed 2 lat, tylko obecnie. Prowadząc kampanię, rozmawiamy z ludźmi. Starsze osoby, ludzie niepełnosprawni, ludzie, którzy potrzebują coś załatwić, a do tej pory praktycznie odbijali się od drzwi, gdzie chcą porozmawiać z panem komisarzem. Po co ankiety pisać? Chłopie, wyjdź na zewnątrz, przejdź po ludziach, oni ci powiedzą, co ich boli i co należałoby zrobić.
Nie, przez wiele miesięcy urząd był zamknięty. Sama miałam kłopot, żeby wejść do urzędu, żeby uczestniczyć w jednej z sesji czy w jednej z posiedzeń komisji.
To też wynikało z tej sytuacji. Nie we wszystkich, zgadzam się.
Ale nie wszystkie urzędy były zamknięte, bo na przykład większość urzędów mogliśmy jako dziennikarze odwiedzać, to tylko w Boguszowie była taka sytuacja, że pan Kumorek się zamknął.
Ciężko mi oceniać i motywować, ale rozumiem, że nie za wiele miał do powiedzenia. Skupił się na przygotowaniu ankiety, którą wysłał 3 tygodnie.
Ale może wynajęte i opłacane przez Boguszowian firmy PR-owskie po prostu za niego to wszystko robią.
Pani redaktor, ja myślę, że radni, że tak powiem, podsumują to. Bez względu na to, kto zostanie burmistrzem Boguszowa, że
Ale radni już w tej chwili mają taką możliwość, ja jakby odnoszę wrażenie, że nie wszyscy radni są jednak po stronie prawdy.
no być może nie jest to po stronie prawdy czy nieprawdy, tylko po stronie wiedzy. Ja bym to nazwał bardziej po stronie wiedzy, ale myślę, że jeżeli mi by było dane, to zapewne to szybciutko sprawdzimy, jak to wyglądało, na co były motywy, na co były wydawane pieniądze. Mówiliśmy nawet na pani antenie o tym logotypie, o innych rzeczach.
O naklejkach na przeźroczystą urnę na przykład za kilka tysięcy złotych.
Tak, o artykułach sponsorowanych, płacone po kilka tysięcy za te artykuły. To nie jest przestrzeń zamknięta. To wszystko w przestrzeni chodzi. To jest pytanie, czy zasadne jest wydatkowanie takich pieniędzy, czy nie. Nie zapominajmy, była osoba kompetentna, zajmująca się osobami niepełnosprawnymi, seniorami. Zmieniła się ekipa Bachciach, nie ma tej osoby, ale w to miejsce został politruk zatrudniony.
Politruk?
No, w pewnym sensie można powiedzieć, człowiek związany z jednym z posłów.
Chodzi panu o dyrektora biura pana ministra Zyski, tak?
No to taką mam informację. Ja nie wiem, jaki jest jego wkład merytoryczny w te działania. Motywuje się, że kobieta zostaje zwolniona, bo następuje likwidacja stanowiska pracy. I pani mnie spytała o tej hipokryzji. Ja mówię właśnie o tej hipokryzji. No ja mówię właśnie o tej hipokryzji, która towarzyszy. I ja to powiedziałem 3 dni temu w moim spotkaniu z mieszkańcami, które prowadzę raz w tygodniu na stronie internetowej. No takich rzeczy nie będzie. Naprawdę proszę mi wierzyć, że takich rzeczy nie będzie, że ja to ukrócę i skrócimy takie rzeczy, że gmina będzie najważniejsze, że to nie będzie następna wielka synekura stworzona do tego, żeby kolesie byli zaspokojeni na tym poziomie. Macie Państwo na dzień dzisiejszy wielkie obszary, wielkie spółki, inne rzeczy. Tam się rozgościliście, to tam sobie, że tak powiem, siestę I nie tylko przygotowujcie.
Panie senatorze, ale byt polityczny, nie wiem, czy pan również odnosi takie wrażenie, ja oczywiście tylko pytam. Byt polityczny pana Kumorka od wielu, wielu lat był opisany wokół postaci pana Zielińskiego, pana Kamila Zielińskiego, który niedawno został odwołany z funkcji wiceprezesa Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Oczywiście nie bez powodu został odwołany.
Pani redaktor, przepraszam bardzo, nie chciałbym, żeby to zabrzmiało dziwnie i arogancko z mojej strony, ale sorry, ale jakoś kariera zawodowa pana Kumorka mnie nie interesowała, także nie śledziłem jego jako bytu, jako to
No to jest bardzo ważne, bo jeżeli mieszkańcy mają dokonać wyboru, no to muszą wiedzieć, że pan Kumorek był asystentem pana Zielińskiego, był także zatrudniony bądź współpracował w kwestiach związanych z funkcjonowaniem spółdzielni socjalnych i tak dalej pana Zielińskiego.
ja, że tak powiem, to no, nie śledziłem tego, a mieszkańcy jak chcą dogłębniej, że tak powiem, zapoznać się z działalnością dotychczasową pełniącego obowiązki, czy kandydata na burmistrza, no to mają takie prawo, to jest jakby każdego indywidualna rzecz.
A pan Kumorek miał okazję się niedawno poddać weryfikacji wyborców i kilkadziesiąt głosów zaledwie otrzymał.
<laughs> Proszę mi wierzyć, że do pewnego okresu ja nie śledziłem ani kariery politycznej, ani zawodowej pana Kumorka. Ja tylko mogę odnieść się do tego, jak został komisarzem. Nie będę też tutaj, że tak powiem, dyskutował, czy zastanawiał się, czym był, co było motywacją i kto był motywatorem, jeżeli chodzi o powołanie
Dlaczego? To jest przecież bardzo ważne.
pana Kumorka.
No pan premier go oczywiście powołał, no ale ktoś musiał go rekomendować na to stanowisko.
Mnie interesuje, pani redaktor, pani redaktor, mnie interesuje Boguszów. Denerwuje mnie to, denerwuje mnie i złoszczę się, kiedy widzę, że powinniśmy coś zrobić, że czas dla Boguszowa jest zmarnowany, bo dla mnie komisarz zmarnował kilka miesięcy. Trzeba było zrobić pana Kumorka burmistrzem, niechby już funkcjonował, żeby nie było tego stanu przejściowego.
Ale może najpierw niechby go ktoś wybrał.
Okej, ale to trzeba mogli tak prawo stworzyć, wiem, że derdymałki teraz opowiadam, ale dla mnie te kilka miesięcy to jest zmarnowane dla Boguszowa, bez względu na to, czy to będzie Sylwia, czy to będzie Marta, czy to będzie Ludwiczuk, czy to by był Kumorek, to dla mnie to kilka miesięcy jest zmarnowane. Czas ucieka, dzisiaj mamy czerwiec, a temat mógł być załatwiony we wrześniu, w październiku, kiedy jeszcze nie było tej skali związanej z COVID-em. A ten czas został zmarnowany, bo to jest taki czas ani podejmowania decyzji. Zresztą ta ankieta po 8-9 miesiącach jest tego przykładem, że ten czas został zmarnowany. Bo co ten człowiek robił przez 8-9 miesięcy, że on po 8-9 miesiącach pisze ankietę, pyta się ludzi, co trzeba zrobić i co oni na ten temat myślą.
Pani redaktor, gdybym ja był pełniącym obowiązki, to ja bym się nie pytał po 8-9 miesiącach, ja bym połowę tych rzeczy zrobił albo uruchomił. No bo to tylko świadczy o tym, świadczy o, o nim świadczy, tak? No skoro jest 9 miesięcy i po
No skoro pan Kumorek pyta, znaczy, że się nie orientuje. No proste.
9 miesiącach się pyta, co trzeba zrobić, jak trzeba zrobić. No sorry winę, to trzeba było pytać w lipcu, w sierpniu trzeba było pytać, rozeznać się. No po to był pan, czy jest pan komisarzem, żeby pan to ogarnął. Przede wszystkim to miał pan zorganizować wybory, których pan nie zorganizował, a był ku temu czas i nie było takiego zagrożenia. Takie jest moje zdanie. Dlatego proszę wybaczyć, ale nie będę ustosunkowywał się.
A pan się nie musi pytać mieszkańców Boguszowa Gorc?
Ale ja to wiem, ale ja się nie zamknąłem tutaj w rolu, gdzie jesteśmy, nie zamknąłem się, nie wiem, w domu, tylko chodziłem z Sebastianem Drapałą i z wieloma ludźmi od mieszkania do mieszkania, stałem na ulicy, rozmawialiśmy. Być może moja wiedza też nie jest w 100% pełna, bo że nikt nie...
Ma pan pomysł na to miasto?
Ja już go wyraziłem w 5 filarach i o tym opowiadam od 4 miesięcy. Absolutnie żałuję tylko tego, i że ten czas jest coraz, coraz krótszy. Ale jak nie będziemy w stanie wszystkiego zrealizować w 100%, to przynajmniej zaczniemy to realizować, żeby z tego korzyści dla miasta, a przede wszystkim dla mieszkańców płynęły. Takie jest moje zdanie, dlatego nie wiem, no nie będę się, tak jak już pani wspomniałem, zagłębiał w kariery zawodowe kogokolwiek, czy pani Sylwii Dąbrowskiej, czy Marty Cinciały, czy pana Krzysztofa Kumorka. Mogę o swojej powiedzieć. Ja bardzo chętnie na tym placu przed magistratem w Boguszowie Gorcach stanę z panem Kumorkiem, stanę z panią Sylwią Dąbrowską, z panią Martą Ciciała. Ja państwa zapraszam. Stańmy, porozmawiajmy przy kamerach to, co chcemy zrobić, o tym, co dokonaliśmy, co zrobiliśmy, jak byliśmy już w tych władzach, czy jaki mamy pomysł. Po prostu stańmy, zróbmy, a mieszkańcy Boguszowa Gorc, całej gminy, niech ocenią, kto jest z nas bardziej wiarygodny, kto daje większą gwarancję, żeby ta gmina się rozdawała. Pani redaktor, jak mogę prosić, rozwijała, jak mogę panią prosić, to proszę zapytać kontrkandydatów o taką quasi debatę.
Rozwijała w sensie. Zapytam.
Ja nie mówię, że mamy spotkać się w studiu. Porozmawiajmy, stańmy, niech każdy z nas powie o jednym punkcie. Ja bym chciał zrobić to, ja zrobię to tak, ja zrobię to tak. Nie musimy sobie pytań zadawać, żeby one nie były kłopotliwe. Tylko stajmy przed kamerami, nie bójmy się mieszkańców Boguszowa Gorc. Oni nam nic nie zrobią. My mamy im po prostu służyć. I dlatego jest taka propozycja. Być może ktoś z Państwa kontrkandydatów ją przyjmie, a jeżeli nie, to ja chętnie może po Bożym Ciele, po długim weekendzie umówimy się na rynku, a który z nich będzie kandydatów chciał przyjść i wypowiedzieć się przed Pani kamerą, przed innymi mediami. Może będą chcieli skorzystać. Może to jest taka bezpośrednia, najlepsza może, że tak powiem, no, kampania, w której mogą nasi mieszkańcy, nie wiem, na finiszu tej kampanii poznać nas jeszcze bardziej.
No to zapraszamy, tak.
Także serdecznie zapraszam.
Dziękuję panu za rozmowę. Wszystkim państwu dziękuję za uwagę. Rozmawiałam z panem Romanem Ludwiczukiem, który kandyduje na fotel burmistrza Boguszowa Gorce.